Siemanerko, siemanerko, kochani, słuchajcie, mam nadzieję, że wszyscy spędziliście fantastycznie Dzień Dziecka. Wróć. Ja jestem Iza i witam Was na kanale. Tak jak mówiłam, mam nadzieję, że wczorajszy Dzień Dziecka był dla Was fantastyczny. Napiszcie koniecznie, jak go spędziliście. Słuchajcie, ja byłam cały dzień z Melą w sklepie Krasnal oczywiście. Puszczałyśmy bańki razem z Frublu. Było fantastycznie, było mokro, było zabawnie. Wszystkie bańki lądowały oczywiście na moim ubraniu, ale to nic, było mega, mega fajnie. Słuchajcie, było też malowanie buziek, więc wszystkie osoby, które to widziały, pozdrawiamy Cię, Ola. Ola do nas tutaj przyjechała wczoraj, fantastycznie było Ciebie poznać. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze. No i mam nadzieję, Ola, że bardzo Ci się podobało. Dobra, trzymajcie się, a tymczasem zapraszam na nasz nowy odcinek Toca Boca. Zobaczymy, co się dzisiaj zadzieje. Pamiętajcie o subskrypcjach, kciukach w górę, komentarzach i oczywiście dzwoneczkach. Ech, szkoda, że ten dzień już się skończył. Było tak fantastycznie. Kurczę, fajny jest ten Antek. Szkoda tylko, że on pewnie nie czuje tego wszystkiego. Szkoda tylko, że wiem, że pewnie zrobił to dla jakiegoś głupiego zakładu. No nic. Fajnie było pojeździć na desce. Hej, mamo! No cześć, kochanie, jak się bawiłaś? Super, było naprawdę fantastycznie. Ojej, to czemu masz taką smutną minę? Ach, bo chciałam, żeby to jeszcze trochę potrwało. Oj, przecież możecie spotkać się jutro. Nie, no pewnie już nie. Dlaczego? Tak myślę. Wiesz, mamo, mówiłam ci te moje problemy w szkole. To nie jest takie proste. Mamo, gdzie jest tata? A, musiał iść do pracy. Aha, rozumiem. Siadaj, kochanie, ze mną, proszę. Zjemy sobie razem kolację i mi trochę poopowiadasz. Powiedz mi, jak tam jazda na desce? Mamusiu, to było mega, to było coś fantastycznego. Tak, cudownie się czułam, muszę do tego wrócić. No to super, bo powiem ci, że troszkę się bałam, czy nie będzie jakiejś kontuzji. Nie, nie było ekstra. Dobra, mamo, zjem szybko w locie, a nawet zabiorę do pokoju i idę spać. Jeszcze muszę w sumie się trochę pouczyć na jutro. Dobrze, kochanie, dobranoc, pa pa. Pa pa, mamuś. Fajny ten Antek. No ale może nie ściętej głowy, żeby na mnie spojrzał. Ach, zjem. Idę się umyć, idę spać. Hej wszystkim. No cześć, gdzie ty byłeś tak długo? No, gdzie? Na desce. Dobra, co podać ci na kolację? Nie wiem, może jakiś makaron. Dobra, szykuję się. Okej, super, dzięki, mamo. Siema, tato, siema, siema, elo. No hej, gdzie byłeś? A, na desce. Z Jessicą? Z Jessie? Oj, weź, przestań. Jessie, Jessie. Weźcie, dajcie mi święty spokój. Lepiej mnie nie denerwujcie. A ogólnie to nie byłem z nią. Z kim byłeś, braciszku? Co cię to interesuje? Ano, żebyś wiedział, że bardzo mnie interesuje. Powiedz, z kim byłeś. Jeżeli nie z Jessie, to ja już jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. O Boże, no weź, dajcie mi spokój, idę spać. Żadne spać, Antek, przygotowałam ci jedzenie.
Dobra, idę. Nie denerwujcie mnie już. Dajcie mu spokój. To jest takie zabawne, ale naprawdę jestem szczęśliwa. Jeżeli on nie jest z Jessicą, ciekawe z kim. Muszę się tego dowiedzieć. Idę go szarpnąć za język. Dzięki, mamo. Antek, co ty taki przejęty? A nic, jakoś tak. Opowiadaj. No bo spotkałem się z fajną dziewczyną. Wow, wow, ekstra, ale co z Jessicą? No właśnie, nie wiem. Słyszałam, słyszałam. Odejdź stąd. Proszę cię, Karolina, już daj święty spokój, idź już spać. Daj mu święty spokój. Antek, Antek, to na pewno będzie ktoś 100 razy lepszy niż Jessica. Dziękuję, dziękuję. Moje błagania się w końcu spełniły. Super. Dobra, mamo, wiesz co? Idę jednak spać, nie będę nic jadł. Dobranoc. Dobranoc. Anka była naprawdę spoko. No ale jest Jessica. Co mam zrobić? Siemano. Ach, odejdź stąd. Powiem ci, że jak na ciebie patrzę, horror. Dzień dobry. O, dzień dobry, siadaj. Super, dzięki. Ach, za kogo ona się uważa? No właśnie, no gdzie ta Jessie? Wczoraj do niej dzwoniłam, to nie odbierała. Elo, dziewczyny. No siema. Jak tam, jak tam? Wiesz coś? Ale co? O wczorajszej randce. O randce? To za duże słowo od dziewczyny, no nie przesadzajcie, po prostu poszli na dechę. Stwierdziłam, że nie ma co do nich tam iść, bo niby po co? Przecież chyba Ania nie jest żadnym zagrożeniem dla mnie. No hej. Cześć. Cześć, cześć, cześć. Antek, siema. No hej, Jessie, co tam? Idę do sali. Ale Antek, poczekaj, opowiedz nam coś o wczorajszym. Ale co mam wam opowiadać? Było spoko. Ale poczekaj, jesteś jakiś dziwny, o co chodzi? No ale jak to o co chodzi? No proszę cię, no po prostu było spoko. Aha, i tyle masz nam tylko do powiedzenia? Myślałam, że opowiesz tam o czymś, że były jakieś śmieszne wkręty, że ją prankowaliście, jak zwykle to robimy. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Wiecie co? Dobra, później idę do sali. O? Dzień dobry. O, dzień dobry. Siadaj, Antek. Nie wiem, o co chodzi. Cześć, dziewczyny. No cześć. Nie przesadzasz? No tak. Nie wiem, czemu ja się jeszcze nie przyzwyczaiłam do tego, że tak się dzieje. Dzień dobry. Hej. Hej, Ania, wiesz co? Możemy później pogadać? Pogadać? No jasne. Super. Ale to wiesz co? Może spotkamy się, jak wyjdziemy ze szkoły. Serio? No dobrze. Dobra, okej, siadamy już. Nic z tego nie rozumiem, dziewczyny, ale dobra. Chodźmy do sali. Pa! Jessica, fajnie by było, jakbyś powiedziała jakiś dzień dobry na wejściu. No tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, otwierajcie sobie zeszyty. Dzisiaj klasóweczka. Jasne. Dobra, dziękuję. Karteczki zebrane. Dziękuję Wam wszystkim. To do zobaczenia jutro. Zobaczymy, kto się nauczył, a kto nie. Do widzenia. Ania, poczekaj. Tak?
Co? Oni gadają? Muszę podsłuchać. Ania, słuchaj, wczoraj bardzo dobrze się bawiłam. Naprawdę? Ja też. Do widzenia. Oddaję swoją kartkę. Do widzenia. To wy tu. Czy tobie się role nie pomyliły? Tak. Przepraszam. Pa. Ania No tak. Masz rację, Jessie. Chyba jej się pomyliły. Dokładnie. Antek, Antek, jakie mamy plany na dzisiaj? Ale że my? No tak. Nie pamiętasz? Obiecałeś mi to. Tak, wiesz co, ale dzisiaj nie mogę. Obiecałem rodzicom, że im pomogę. Co? Jak możesz? Przepraszam, przepraszam cię. Rany, kto to? Może to Antek. Halo? Tak, to ja. Słucham. Cześć, Igna... Tak, pamiętam, cześć. Czy ja dzisiaj na deskę? W zasadzie. Sama nie wiem, wiesz, nie wiem, czy dobrze jeżdżę, tak? No dobrze, to przyjdę. Okej. Dobrze, dziękuję. To tylko się przebiorę, ogarnę i za chwilę wychodzę z domu. Za godzinę? Dobrze. Hej. Dzwonił do mnie ten Ignacy ze skateparku. Dziwne. W ogóle skąd miał mój numer telefonu? Ech, myślałam może, że to Antek, bo w sumie zaczął coś mówić w szkole. Mówił, że się nawet dobrze bawił, ale... Hejka, kochanie. No cześć, mamuś. Co tam, kochanie, się stało? Ech, mamo, to nie jest wszystko takie proste. A co się dzieje, kochanie? Powiedz mi. Oj, całe moje życie nie jest proste, ale wiesz co? Idę na deskę. Na deskę? Wow, mega super! Z tymi samymi osobami, co wczoraj? No, właśnie z nowo poznanymi. Wow, to mega się cieszę. Ekstra. No ja też. No jakoś po tobie nie widać. Wiem, wiem. Ale naprawdę się cieszę. W końcu. Może zyskam nowe znajomości. Dobrze, mamuś, przebieram się i lecę, okej? Dobra, pa, pa. O rany, kto to znowu? Halo? Antek. Cześć, cześć, co tam? Na deskę dzisiaj? Wiesz co? Nie mam... Znaczy chyba dzisiaj nie. No dobra, to dzięki. Ech, dobra, w sumie lecę tam. Pa, mamuś. No pa. Wow, ale frajda, Józek, co? No, jest mega. Fajnie, że mamy wolny tor. Kozacko. Siemanko. Wow, siemantek, dawno się nie widzieliśmy. No, wiecie co? Postanowiłem tu wrócić do was. Wow, ale czad. Dobra, biorę dechę i pomykamy, co? Wow, ale czadersko. No, wiesz co? Ignacy zaraz tutaj będzie. Ignacy? Akurat, wiesz, my za sobą za bardzo nie przepadamy. Naprawdę? Mam, że się kumplujecie. Kiedyś się kumplowaliśmy bardzo. Niestety później nam się to urwało. O, szkoda, bo kiedyś byliście totalnie dobrymi ziomkami. Tak, ale później wpadła jakaś dziwna zazdrość, więc wiesz, jak to jest. Dobra, Pojeżdżę trochę, jak on przyjdzie, to najwyżej sobie pójdę. Wykorzystam ten czas. No okej. No i wiesz, i to było dobre. No mega, kurczę, jesteś naprawdę totalnie zwariowana. Jesteś ekstra. Dzięki. Wiesz co, ale musisz mnie trochę poduczyć, bo... Co ciebie poduczyć, dziewczyno? Ty ostatnio tak latałaś jak szalona. Dziękuję. Dobra, zakładamy kaski i lecimy. Masz kask? No właśnie, nie mam. Zaraz pójdę sobie wypożyczyć. Dobra, to leć i zaraz przychodź tutaj. Przygotuję nam deski. Dobra, super, dziękuję. Dobra, jeszcze wiecie co? Pójdę po kask. O, a co ty tutaj? A co ty tutaj? Ja nic. Właśnie spadam do domu, wiesz? Okej. Mogę przejąć dachę? Wiesz, jasne. No, no, Ignacy, już jestem. Cześć, Ania. No, hej. Ania, a co ty tutaj robisz? Idziesz jeździć? Tak, tak, wiesz co, muszę właśnie już iść. Okej. Ania, a może później wyjdziemy gdzieś razem? Dobra, Ania, już masz kask, idziemy? To wy przyszliście tu razem? No, a co myślałeś? Tak, aha, dobra, dobra, dzięki, trzymajcie się, pa. Ale poczekaj, Antek, może zostaniesz, pojeździsz z nami. Że co? O nie, nie, chodź Ania, idziemy. No, dobrze, to pa Antek, pa Ania. Ania, którą chcesz deskę? Wiesz co? Może tą na górze. Wow, jaka fajna, czerwona. Dawaj, idziemy jeździć? No raczej. Stawaj na to. Ekstra. To dawaj, jedziemy. Super. Wow. Tak wykorzystał okazję. A co ty tu? Siemanko, Antek. Usłyszałam, że będziesz dzisiaj na desce, więc postanowiłam przyjść. Może mnie pouczysz, proszę cię. Ale ja właśnie wychodziłem. Nie, zostańmy tutaj, proszę. Nie daj się prosić, Antoś. O rany. No, dobra, okej. Dobra, słuchajcie, tak skończymy dzisiejszą historię. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zobaczymy, jakie będą dalsze losy, bo zobaczcie, tutaj się dzieją jakieś dziwne, totalnie dziwne rzeczy. Ale cóż to by były za odcinki bez dziwnych, hardkorowych, zakręconych akcji. Pamiętajcie o subskrypcjach, kciukach w górę, komentarzach i dzwoneczkach. Jutro i w niedzielę widzimy się na kolejnych odcinkach. No i co, w niedzielę pewnie skończymy tą serię. Napiszcie mi proszę, co o tym myślicie, bo ja już od poniedziałku bym wrzuciła coś nowego. A tymczasem miłego weekendu, trzymajcie się, buziaki, pa pa!